Skittle do, I said bim bop. Skittle do, I said bim. Skittle do, I said skid out and bop. Skittle do.
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie w Happy Tuesday, w którym to dzielimy się praktykami wzmacniającymi liderów w dzisiejszym dynamicznym życiu. Mamy dzisiaj coś nieprawdopodobnego, bo jest czwarta trzydzieści, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Jesteśmy tutaj w brygadzie ponad stu osób w Zatoce Gdańskiej przy Morzu Bałtyckim za sprawą tej niesamowitej liderki. I dzisiaj dużo dyskusji toczy się na temat przywództwa, przyszłości, tego, co powinniśmy robić i jak w dzisiejszym świecie i biznesie. I chciałam się, Julka, przede wszystkim zapytać, skąd ten pomysł i co tu się wydarzyło?
Zwykle pomysły są z kątowni, a tak naprawdę są z morza. Space, które zabieram e, ludzi, z którymi pracuję, z którymi mieszkam, z którymi jestem, po to, żeby zacząć dzień. Po to, żeby każdego dnia obudzić się na nowo i z dobrą energią robić to, do czego jesteśmy przygotowywani, stworzeni, do tego, do czego jesteśmy dedykowani. Dzisiaj zaczynamy w takim dużym gronie, bo to jest taki czas, kiedy wszyscy potrzebujemy być razem. <laughs> I jak można mocniej to uczcić niż wtedy właśnie, kiedy jest wschód słońca? On po prostu powoduje, że jest wszystko na nowo.
Chcemy powiedzieć, że wschód słońca jest każdego dnia. Każdego dnia decydujemy o tym, jak wstaniemy i co dzięki nam ten dzień wniesie do naszego życia i do życia innych osób. Jest przywództwo przyszłości.
Co damy innym właśnie.
Uuu! Juhu!